Ibiza, Leica Q3, Cala Comte, czyli przepiękna plaża i jeszcze jedna rzecz, mianowicie tutaj się coś wydarzyło. <laughs> Będziemy mieć babyka, więc od razu się pochwalę tym na samym początku filmu, dlatego że będziemy robić sesję z moją Amelią. No i to nie będzie sesja ciążowa, na to jeszcze przyjdzie czas, myślę, w listopadzie, kiedy będziemy w Portugalii, ale na ten moment no, nie będę tego jakoś tam bardzo pokazywał na sesji, ponieważ ten brzuszek jest jeszcze za mały, żeby był taki do sesji ciążowej. Ja też muszę trochę nabrać skilla, jak się robi takie zdjęcia, więc dzisiaj robimy w miarę zwykłą sesję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam Was na przebitki. No i co, a my się zabieramy i robimy zdjęcia, ale na początek poopowiadam Wam jeszcze troszeczkę o tym aparacie.
Leica Q3. Od razu wspomnę, ten film nie jest przez nikogo totalnie sponsorowany. Wypożyczyłem to od Leica Camera Poland. Dzięki temu po prostu mogę sobie ją potestować na wyjeździe, zrobić nią sesję. A jeśli chodzi o moją Q2, no to możecie zobaczyć jej recenzję na moim kanale, więc do tego serdecznie zachęcam. Ten film nie będzie mówił o bardzo wielu jakichś technicznych aspektach tego aparatu. Na samym początku powiem, co mamy tutaj w środku, co się zmieniło, co o tym sądzę, jako też właściciel Q2 od ponad pół roku. No i przejdziemy sobie do zrobienia zdjęć. No zobaczymy, co też z pogodą będzie, bo przez wyjazd mieliśmy mocno kapryśną pogodę. Raz było gorąco, raz było super wietrznie, ale za to mieliśmy piękne niebo. Dzisiaj jest trochę wietrznie, ale za to jest sporo chmur, więc mam nadzieję, że i tak zdjęcia nam wyjdą jak najbardziej spoko. Z drugiej strony ciężko, żeby w takim pięknym miejscu coś nam nie wyszło. Ale o aparacie. Fizycznie zmieniło się trochę, szczególnie kiedy spojrzymy na tył tego aparatu. Mamy odchylany ekran. Tak, odchylany w ten sposób. Nie wiem, czy się wyostrzy, czy się nie wyostrzy. W każdym razie, jak coś, to pokażemy Wam na przebitce. Więc odchylany ekran, moim zdaniem z jednej strony na plus, z drugiej strony na minus. Z jednej strony na minus, z tego względu, że aparat stracił na swojej monolityczności i mówiłem o tym sporo w poprzednim filmie o Q2. Z drugiej strony jednak funkcjonalnie, kiedy fotografuję nim tutaj przeszło tydzień, to to jest jednak wygodne. Ale fajnie by było, gdyby on pojawił się na takim przegubie, żebym ja mógł sobie robić portrety też z odchylonym ekranem. Często właśnie w ten sposób pracuję moimi Canonami, moimi Olympusami, a tutaj niestety nie ma takiej możliwości, więc można byłoby to jakoś inaczej wymyślić, tak moim zdaniem, aczkolwiek nie jest jakoś, wiecie, no nie jest super źle. Ciężko byłoby powiedzieć o tym aparacie, że jest w jakikolwiek sposób brzydki. To jest nadal jeden z najładniejszych aparatów na rynku, aczkolwiek Q2 bardziej mi się podoba. Fizycznie zmieniło się jeszcze to, że mamy złącza. I znowu plus i minus. Czemu minus? Bo znowu aparat jest przez to troszeczkę brzydszy.
Ale z drugiej strony możemy wypuścić sygnał po HDMI, więc na przykład kiedy miałbym robić live, to byłoby spoko. Z drugiej strony USB, nie mam ze sobą tej ładowarki, która jest wielkości połowy tego aparatu, więc ładuję to sobie po prostu przy użyciu mojej ładowarki do smartfona, komputera i tak dalej. To, co się zmieniło u góry, zmienił się ten przycisk, znaczy spust migawki. Teraz nie jest czarny, a jest po prostu srebrny i możemy wkręcić tutaj taki miękki spust migawki. To jest akurat spoko. Sterowanie lekko się zmieniło, zniknęły z tej strony przyciski, pojawiły się po tej, natomiast nie jest ich ani mniej, ani więcej. Jedne pojawiły się u góry, te dwa pojawiły się obok joysticka. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Dla mnie nie jest ani mniej, ani bardziej wygodnie. No i mamy to klasyczne lajkowe sterowanie. Nie zmienił się obiektyw i z tym obiektywem dzisiaj akurat przeczytałem test na optyczne.pl i on został trochę skrytykowany, bo ma na przykład dość dużą dystorsję, ona nie jest wyprostowana na poziomie samego aparatu. Z drugiej strony pewnie przez to obiektyw jest mniejszy, a on ciężko, żeby był większy. Jakby miał być jeszcze mniejszy albo lepiej wykorygowany, to pewnie byłby ciemniejszy. A ja się bardzo cieszę, że tu jest f1.7, bo ten obiektyw pięknie rysuje, a z drugiej strony, kiedy wgrywam te zdjęcia do Capture One'a czy do Lightrooma, ja nie widzę tej dystorsji, bo ona jest z automatu korygowana, więc znowu optyczne, nie dziwię się, że do tego się przyczepiły, ale mnie totalnie to totalnie grzeje, że tak powiem, bo ja mam dokładnie to, co chcę i wymiary aparatu takie, jakie chcę. Co jeszcze? Zmienił się autofokus i zmieniła się matryca. 60 milionów pikseli, nie mogę powiedzieć, że 47 to jest mało, tu jest jeszcze więcej. Aparat, właściwie obiektyw spokojnie sobie daje z tym radę. Możemy też zmniejszyć te rawy do 36 i bodajże 18 milionów pikseli, więc jest jak najbardziej ok. Ja robiłem wszystkie w 60 milionach. Te karty dość szybko znikają, bo te pliki mają grubo powyżej 70 megabajtów. Z drugiej strony to nie jest jakoś dużo więcej niż chociażby w Q2, która ma tych pikseli trochę mniej. Szumy klasyczne, że tak powiem. Nie będę się tu wgłębiał, czy na ISO 3200 jest lepiej niż w Sony A7 R5 i tak dalej. Generalnie to jest taka dobra półka aparatów w tej okolicy megapikselowej. Nie jest to jakiś low light monster czy coś takiego. Do tego zmienił się autofokus. No i tutaj dodano detekcję fazy. Ta detekcja fazy powoduje, że on po prostu działa bardziej przewidywalnie, szybciej, stabilniej, lepiej, z ciągłym autofokusem, aczkolwiek też nie jest idealny ten układ. Jednak kiedy porównuję go do R6 Mark II, którym nagrywamy w tym momencie to wideo, no to R6 ma lepszy ten autofokus. Tutaj ja myślę, że panowie Niemcy muszą posiedzieć trochę nad softwarem, z tego względu, że aparat też nadinterpretowuje często twarze. To znaczy nie ma twarzy, chyba że tam są jakieś duchy. Ale nie ma twarzy, a aparat rozpoznaje oczy i wiecie, o co chodzi. No tam ostrzy nie tam, gdzie trzeba. Zdarzyło mi się to kilkanaście razy podczas tego tygodnia fotografowania. Nie jest to może jakieś bardzo denerwujące, ale powinno zostać poprawione, jednak ten aparat kosztuje 30 tysięcy złotych. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o autofokus, według mnie On jednak, myślę, że powinno tutaj zastosować się inne silniki w obiektywie, bo on jednak też nie jest taki bardzo gładki, że tak powiem, troszeczkę mu tego brakuje. Coś jak w moim 16 mm f2.8 STM, on nie jest taki gładki jak te lepsze silniki po prostu, które są do tego dedykowane. Aczkolwiek nie mogę powiedzieć, że jest źle. No jest lepiej niż w poprzedniku, rozpoznaje nam lepiej te obiekty, szybciej na nich ostrzy. Zdarza mi się mniej robić nieostrych zdjęć niż chociażby Q2, ale w Q2 i tak ten autofokus, no jak na Q2 jest ok. Ale tak jak wspomniałem, nie mogę powiedzieć, że to jest poziom R6 Mark II i tak dalej. Jeszcze jedna fajna rzecz się tutaj pojawiła, mianowicie w Wi-Fi. Znaczy, kiedy połączymy się z Wi-Fi, włączymy aplikację, możemy wgrać tutaj tak zwane Leica Looks. I to są coś jak symulacje filmów, ale nie mamy tutaj nazwanych, że to jest, nie wiem, Kodak Portra, Fuji Pro 400H, tylko Contemporary, Classic i tak dalej. One nadają taki fajny klimat, aczkolwiek chciałbym troszeczkę więcej w nich tutaj pogrzebać, z tego względu, że fajnie byłoby dodać jeszcze szum, czy przywrócić więcej szczegółów z jasnych partii, bo to, z czym się spotkałem i to też dostrzegłem właśnie w Q2, jednak JPEGi, one bardzo szybko gubią szczegóły w jasnych partiach, więc fajnie by było, gdyby można było tutaj jeszcze trochę więcej tym poruszać, że tak powiem. Owszem, jak wyłączymy te Leica Looks, mamy opcję ściągnięcia highlightów, ale nadal to nie jest takie to, czego mógłbym oczekiwać, więc fajnie by było, gdyby tutaj nad tym też popracowano, a w Leica Looks w ogóle nie możemy na nie wpłynąć. Fajnie by było, gdyby to też zostało rozszerzone, bo teraz, jeśli oglądaliście moje relacje na Instagramie, ja w dużej części używałem tych Leica Looks, ja po prostu już nic nie dotykałem w telefonie, tylko po prostu szły od razu na Instagrama, wyglądając fajnie, więc tyle, jeśli chodzi o Q3. A, jeszcze ona nagrywa filmy w 8K. Ja nagrywałem trochę klipów w 4K, 50 klatek, 4:2:2 w 10 bitach, więc to jest jak najbardziej na plus, aczkolwiek też nie widzę tego jako, wiecie, mój główny aparat do nagrywania. Z drugiej strony fajnie, że takie nowe funkcje się pojawiły, ma też bardzo fajnego loga, dużą rozpiętość tonalną w tym logu, więc to też jak najbardziej na plus, więc fajnie, że to również po prostu tutaj zawitało. Słuchajcie, słońce nam wychodzi, zabieram moją ciężarną żonę na <laughs> sesję. Bardzo się w ogóle z tego cieszę. Mam nadzieję, że wy również, aczkolwiek Amelia teraz nie będzie tak często na moich filmach przez jakiś czas pewnie. A co, my idziemy tutaj walczyć ze zdjęciami. Trochę nam plażę zalało, więc zobaczmy, co z tego wyjdzie. Zapraszam Was serdecznie. No i dziękuję za uwagę.
Amelia, jak widzicie, nie ma jeszcze jakiegoś bardzo dużego brzuszka, więc nie będziemy go jakoś bardzo eksponować, więc nie oceniajcie mnie jako fotografa ciążowego. Wiecie, o czym mówię. Mam nadzieję, że nam naprawdę fajne zdjęcia tutaj wyjdą. Trochę będę obracał kamerą, aczkolwiek nie mamy tutaj za dużego pola manewru. Trochę mojej narracji, trochę pewnie timelapsów. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Amelia też ma bardzo fajną sukienkę, którą kupiliśmy też specjalnie pod tą sesję na tym wyjeździe. A, jeszcze jedna rzecz, będę używał głównie przysłony f1.7, f2.0, f2.8. Zobaczymy, która jakoś tam najbardziej mi przypasi. A teraz co? Idziemy robić zdjęcia, więc oglądajcie nas przy pracy. Amelia, pójdź sobie proszę tam mniej więcej na koniec.
Tam do wody.
Prawie do wody, tak. Albo tu już, nie, stój, stój tutaj. Co? Tak, wciągnij. Okej. Pierwsze ujęcia za nami. Zauważyłem, ciężko jest mi tak porównać jeden do jednego, ale mam wrażenie, że aparat ma trochę większy blackout, czyli pomiędzy klatkami mamy takie chwilkę zamrożenia w porównaniu do Q2. Ciężko jest mi powiedzieć, bo nie mam dwóch aparatów naraz, ale tak mi się wydaje. A kolejne zdjęcia zrobimy sobie tutaj przy tych drzwiach, gdzie są najprawdopodobniej schowane łodzie, więc Amelia, zapraszam Cię w to miejsce. O, i możesz się pleckami oprzeć o to. Proszę. Okej.
Kolejne zdjęcia za nami, ale widzicie, że my tutaj się obracamy w bardzo małym zakresie. Jeszcze jedne zrobimy w tamtą stronę i myślę, że zmienimy miejscówkę na dalszą część tej plaży, ale ja już jestem mega zadowolony z tych zdjęć. Bardzo mi się podoba. Ja używam tutaj, pokażę Wam jakby też gołego JPEGa po zastosowaniu Leica CLS, czyli Leica Classic. Tutaj żona podeszła do mnie. Oczywiście finalnie zdjęcia będą wyedytowane jakby moją edycją, natomiast to, co mam już tutaj, to mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. Zresztą może spróbuję Wam to pokazać. No i ten autofokus. Coś takiego tu mamy. O, coś takiego. Więc mam nadzieję, że się Wam to podoba. Mi się <laughs> mega podoba. No i ten autofokus w porównaniu do Q2, gdzie Q2, szczególnie kiedy robimy pod światło, ona tak sobie daje sobie radę. Znaczy nie mówię, że jest jakoś super źle, to tu jest jednak dużo lepiej, więc jak najbardziej na plus. A teraz obróćmy sobie aparat jeszcze w drugą stronę. Amelia, czy jesteś w stanie zabrać nasze pobojowisko? Ale tylko z jednego miejsca, mianowicie w sumie tak, w sumie to zrobimy to na żywo. Więc ja sobie trochę zmniejszę ekspozycję tutaj.
Mogę?
Mhm. Tak, a ja wezmę rzeczy, bo wiecie, kobieta w ciąży nie powinna za dużo sprzątać. Bo jeszcze właśnie w tamtej miejscówce chcę zrobić zdjęcia, to znaczy jednak ze światłem. I fajnie, Amelia, jakbyś sobie stanęła tak, może na skraju na początku tutaj. Dobra, to my się zabieramy ze zdjęcia. Mhm. Mhm. Pięknie. A dasz radę pół kroczku do tyłu? No i powiem Wam, że tutaj akurat ten odchylany ekran mega się przydaje, bo ja jestem centralnie pod aparatem, który nagrywa i mogę sobie po prostu w ten sposób wykadrować poziome zdjęcia. No, tak jak mówię, fajnie by było, gdyby on był odchylany w dwóch osiach, no ale lepiej jest tak, niż kiedy nie był wcale.
Dobra, słuchajcie, to chyba tyle z tej miejscówki. Jeszcze postaramy się podejść tam gdzieś. Niestety nam jedną plażę zalało, więc zobaczymy, co nam wyjdzie. Teraz obejrzycie parę przebitek, a ja jestem bardzo zadowolony z używania tego aparatu, ale jakby z drugiej strony ciężko, żebym nie był. No to jest aparat, tak jak mówię, za 30 tysięcy złotych, więc... Ale z drugiej strony to nie jest taka maszyna do zarabiania pieniędzy. U mnie maszyną do <laughs> zarabiania pieniędzy jest R5, a Q2 w moim przypadku jest aparatem na takie wyjazdy jak ten, a Q3 jest jakby tylko w każdym aspekcie lepsza, oprócz tego, że jest brzydsza. No, a to 28 mm mi jednak turbo pasuje. To znaczy, kiedyś, tak jak wspomniałem, myślałem, że 35 i nic krócej, 28 nie lubiłem, ale się z tym bardzo polubiłem, więc zatrzymuję nagranie i idziemy do kolejnego miejsca. Idziemy dalej na zdjęcia, ale jak widzicie, troszeczkę nam się zrobiło tak, może nie, że pochmurno, ale jednak to słońce jest już takie trochę przymglone, więc zobaczymy, jaka będzie dalsza część tych naszych zdjęć. Natomiast chciałem jeszcze powiedzieć parę słów tutaj o Leice, bo często jednak słyszy się, że to jest taka marka, że nie oferuje nam dużo, a chcą za to dużo pieniędzy. Nie da się ukryć, że jest to w jakiś sposób marka luksusowa i ciężko ją przekładać na zasadzie najlepszy stosunek jakości do ceny. Ale jak myślicie, jak sobie spojrzymy tutaj i tam gdzieś, tak gdzieś tu będzie stał taki mały jachcik. To jak myślicie? To jest mniej więcej coś takiego, tylko w dużo mniejszej formie, bo to jest tej wielkości, kosztuje około 30 tysięcy złotych, ale tego nie kupujemy przez to, że ma najlepszy stosunek jakości do ceny, że będzie mieć najlepszą jakość, czy że będzie, wiecie, najlepszym aparatem do zarabiania pieniędzy. Nie, to poniekąd trochę kupujemy tak jak biżuterię, jeśli interesujemy się fotografią, ale chcemy mieć też troszeczkę coś innego niż wszyscy. Ciężko byłoby mi nawet zmontować w tym momencie zestaw za 30 tysięcy złotych z 35 i pełnoklatkowym aparatem cyfrowym oczywiście, więc no, to jest coś na zasadzie troszeczkę takiego Rolexa, takiego jachtu, który jest tam za mną. Wiecie, o co chodzi. To jest po prostu coś, czego nie oceniamy tylko przez pryzmat jakości i ceny, ale z drugiej strony Leica Q jest aparatem, który Jakby jest już w pełni używalny, że tak powiem, bo M-ki to jest totalnie inna liga. To znaczy mam sam M9, to też jest bardzo stary aparat, no ale jednak to, że on jest dalmierzem, że nie ma autofokusu, tam trzeba też potrafić fotografować. Tutaj te umiejętności mogą być mniejsze, ale do takich sesji, jak robimy dzisiaj, sprawdza się naprawdę świetnie. No i co? No to chodźmy <laughs> dalej pofotografować tym moim Rolexem w cudzysłowie na szyi. Szkoda, że będę go oddawał Lajce. No ale trudno, no takie życie, przynajmniej będę miał fajne zdjęcia, więc chodźcie dalej ze mną. No dobra, słuchajcie, tam powoli też wyłania nam się słoneczko, zobaczymy, jakie ono będzie, ale to nie jest super złocisty zachód słońca. Jak wy widzicie go złociście, to znaczy, że to podkręciłem w postprodukcji. Dobra, Amelia, stań sobie tu właśnie. O, a bez uśmieszku? To dobra, zrobię. Na razie te zdjęcia mamy za sobą, ale wezmę jeszcze aparat i myślę, że zrobimy sobie tutaj na takim jakby małym półwysepku. Ciężko to nazwać, właściwie tam było przejście między tamtą wysepką, w sensie tą małą wysepką, a teraz go nie ma, bo wczoraj było bardzo dużo fal, więc dzisiaj tego nie ma, ale tam dorobimy kolejne zdjęcia.
Myślałem, że się uda <laughs> bez zmoczenia butów, ale podsumowując, jeszcze tam Amelia musi za mnie przyjść. Leica Q3, jak się sprawdziła? No sprawdziła się dobrze, jak się miała sprawdzić. Moim zdaniem ten aparat jest czymś, co zachęca nas do fotografowania. W ogóle cała seria Q i kompakty. Przy czym tutaj, jeśli chodzi o jakość, ona jest totalnie bezkompromisowa, czyli nie mamy ani mniejszej matrycy, ani jakiegoś, nie wiem, ciemnego obiektywu, tylko mamy pełnoprawny, pełnoklatkowy korpus z dużo lepszym autofokusem niż poprzednio, dużo lepiej radzącym sobie pod światło, fajne wysokie ISO, turbo szczegółowy obraz 60-milionowej matrycy. No i oczywiście nie jest to sprzęt tani, ale to każdy wie i mówiłem to już wcześniej. To nie jest aparat, który kupujemy patrząc na tabelkę typu liczba megapikseli, cena i tak dalej. Ten aparat nie do końca kupuje się rozsądkiem, ale kupuje się sercem. To może za dużo powiedziane, bo jak dla mnie no to nadal jest tylko trochę metalu, trochę szkła i trochę elektroniki. Nigdy bym nie powiedział, że kocham jakiś sprzęt, czy jestem do niego jakoś bardzo mocno przywiązany, tylko to jest coś, co po prostu chce się mieć i co sprawia frajdę i są takie momenty, kiedy chcemy sobie kupić jakiś fajny gadżet, ale to nie jest głupi gadżet, bo ja zrobiłem nim, mam nadzieję, przed chwilą całą serię bardzo fajnych zdjęć. Czy innym aparatem zrobiłbym gorsze? Pewnie nie, ale to dało mi po prostu mega, mega dużo frajdy. Ja się dobrze bawiłem. Dajcie znać, co o tym sądzicie. No a cóż, mi pozostaje odesłać to do Leiki i wziąć swoją Q2, którą również bardzo lubię i bardzo cenię. <laughs> Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!